Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj pokażę Wam nowy nabytek, jakim jest kurka karzełka łapciatego. Od razu Wam mogę powiedzieć, jest to, nie jest to czysta rasowa kurka. Nie jest to czysta rasowa, ale jest to miks karzełka łapciatego z może z silką, na pewno z czymś, co ma czubek. Jest ona już u mnie z dwa tygodnie ponad. I jeszcze dzisiaj Was powiadomię o tym, że jak widzicie, tutaj nie ma koguta drugiego, jest tylko jeden. Nie sprzedałem go, tylko niestety padł, nie wiem dlaczego. I została tylko parka, ale dobrze, że został jeden kogutek i mam jeszcze tą kurkę. Kurka niesie się, już mam od niej trzy jajka. Nie wiem dokładnie, ile ona ma lat, podejrzewam, że ponad rok. Kogut będzie miał dopiero rok w lipcu. Tak myślę, że ta kurka może ma i mniej niż rok. Na pewno ma więcej niż sześć miesięcy, bo znosi jajka albo osiem, coś takiego. Więc bardzo się cieszę, że nie, podoba mi się, choć nie jest czysto rasowa. Ale niektórzy będą pewnie pisali, dlaczego, po co ci miks, po co ci miks. Ale mi się bardzo podoba. Prawie, no, nikt takiej nie ma, więc jest y, unikatowa. Była jeszcze jej córka albo siostra młodsza, ale wziąłem starszą, ponieważ chciałem, żeby były jajka i żeby usiadła na nich. Więc tak się prezentuje ta parka. Kogut teraz zasłonił kurkę, nie wiem, czy ją widzicie, ale postaram się wam ją pokazać. Jest kurka. Tam włączę może lampę. Tam za nimi jest gniazdo. Więc to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć.